Miłość to coś, co sprawia, że piszesz wiersze o 2:00 w nocy, a także to, co sprawia, że korzystasz z Google. Dlaczego mój partner opuszcza deskę sedesową podniesioną o 2:01 w nocy? Ale co jeśli powiem ci, że starożytni stoicy, tak, te legendy noszące togi i porzucające mądrość, znają sekret utrzymywania silnych związków? Spoiler, to nie jest medytowanie na Instagramie swojego byłego. Witajcie w nowym filmie z kanału Stoicism Path na YouTubie. Jeśli jesteś tu nowy, subskrybuj więcej filmów o psychologii społecznej i skomentuj poniżej subskrybowałem, a my cię powitamy. Zanurzmy się. Fakt numer 1. Stoicyzm uczy koncentrowania się na tym, co możesz kontrolować. I nie, to nie obejmuje obsesji twojego partnera na punkcie ananasa w pizzy. Móc kontrola? Twoje reakcje, sposób myślenia i to, czy zdecydujesz się walczyć o ostatni kawałek, czy po prostu odpuścisz. Relacje są jak gra w szachy. Nie możesz kontrolować ruchów przeciwnika, ale możesz kontrolować sposób, w jaki grasz. Mówiąc o kontroli, porozmawiajmy o fakcie numer 2. Stoicy nie przejmują się drobiazgami. Ty też nie powinieneś. Fakt numer 2. Stoicyzm opiera się na perspektywie. Marek Aureliusz powiedział kiedyś: masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Tak więc, kiedy twój partner znowu zapomni o twojej rocznicy, zamiast wpaść w spiralę, czy oni w ogóle mnie kochają, kryzysu, zadaj sobie pytanie, czy to jest warte mojego spokoju? Spoiler, nie jest. Oszczędzaj energię na ważne rzeczy, na przykład decydowanie, co dalej obejrzeć. Teraz, gdy ugasiliśmy małe pożary, zajmijmy się faktem numer 3. Stoicy są mistrzami odporności emocjonalnej. I nie, to nie znaczy, że musisz zmienić się w robota. Fakt numer 3. Stoicyzm uczy odporności emocjonalnej, a nie tłumienia emocji. Pomyśl o tym w ten sposób. Twoje emocje są rzeką, a ty jesteś mostem. Nie powstrzymujesz rzeki, aby płynęła, ale też nie pozwalasz, aby cię porwała. Kiedy więc twój partner powie coś, co sprawi, że będziesz chciał przewrócić stół, weź oddech, odpowiedz, nie reaguj. Bądźmy realistami. Nikt nie wygląda fajnie, przewracając stół. A propos, oto fakt numer 4. Stoicy wiedzą, że w miłości nie chodzi o doskonałość, chodzi o rozwój.
Fakt numer 4. Stoicyzm obejmuje niedoskonałość. Seneka powiedział, nikt nie rodzi się mądry. Tłumaczenie, twój partner nie jest doskonały i ty też nie jesteś. Ale zgadnij co? Na tym polega piękno. Relacje są siłownią dla twojej duszy. Każda kłótnia, każde nieporozumienie, każde dlaczego zjadłeś moje resztki? Chwila jest szansą, aby razem stać się silniejsi. Teraz, kiedy już wszystko widzimy, przejdźmy do faktu numer 5. Stoicy są profesjonalistami w odpuszczaniu. I nie, nie mówię o wątpliwych wyborach modowych twojego partnera. Fakt numer 5. Stoicyzm uczy sztuki odpuszczania. Epiktet powiedział, nie liczy się to, co ci się przydarza, ale to, jak na to reagujesz. Jeśli więc twój partner zrobi coś, przez co będziesz chciała krzyczeć w poduszkę, zadaj sobie pytanie, czy za tydzień będzie to miało znaczenie? Miesiąc? Rok? Jeśli nie, odpuść. Twoje zdrowie psychiczne będzie ci wdzięczne. A propos odpuszczania, oto fakt numer 6. Stoicy wiedzą, że w miłości nie chodzi o posiadanie, chodzi o więź. Fakt numer 6. Stoicyzm odrzuca zaborczość. Miłość nie polega na posiadaniu kogoś. Polega na chodzeniu obok tej osoby. Pomyśl o tym jak o tańcu. Nie próbujesz kontrolować ruchów partnera. Poruszacie się razem. A jeśli nadepniecie sobie na palce, śmiejcie się z tego i tańczcie dalej. Czas na fakt numer 7. Stoikom zależy na chwili obecnej. I nie, to nie oznacza ignorowania urodzin partnera. Fakt numer 7. Stoicyzm kładzie nacisk na życie w teraźniejszości. Marek Aureliusz powiedział, ogranicz się do teraźniejszości, więc kiedy jesteś ze swoim partnerem, bądź z ich. Odłóż telefon, przestań w myślach tworzyć listę zakupów i faktycznie słuchaj, bo miłość to nie wielozadaniowa gra, to praca na pełny etat, która przynosi wielkie korzyści. Teraz, gdy przybliżymy obraz, odkryjmy fakt numer 8. Stoicy wiedzą, że miłość wymaga odwagi. Fakt numer 8. Stoicyzm uczy odwagi. Miłość nie jest dla osób o słabym sercu. Trzeba mieć odwagę, by być bezbronnym, komunikować się i mówić: hej, schrzaniłem sprawę. Rzecz w tym, że odwaga nie polega na braku strachu, lecz na działaniu pomimo niego. Więc bądź odważny. Dzięki temu wasz związek będzie silniejszy.
A teraz fakt numer 9. Stoicy wiedzą, że miłość to praktyka, a nie nagroda. Fakt numer 9. Stoicyzm postrzega miłość jako codzienną praktykę. Nie chodzi tu o wielkie gesty czy baśniowe zakończenia. Chodzi o to, by pojawiać się dzień po dniu, nawet gdy jest to trudne. Potraktuj to jak mycie zębów. Nie robisz tego raz i nazywasz to dobrym. Nie przestajesz tego robić nawet wtedy, gdy jesteś zmęczony, bo warto. Na koniec fakt numer 10. Stoicy wiedzą, że miłość polega na wzajemnym rozwoju. Fakt numer 10. Stoicyzm polega na stawaniu się najlepszą wersją siebie i pomaganiu swojemu partnerowi w zrobieniu tego samego. Jak powiedział Seneka, zaprzyjaźnij się z ludźmi, którzy mogą cię ulepszyć. Wybierz więc partnera, który rzuca ci wyzwania, wspiera cię i sprawia, że chcesz być lepszy. Ponieważ najlepsze relacje nie polegają tylko na byciu razem, ale na wspólnym rozwoju. A więc to wszystko. 10 stoickich sekretów, jak pozostać silnym w miłości. Pamiętaj, że w związkach nie chodzi o bycie idealnym, lecz o bycie obecnym, cierpliwym i odrobinę filozoficznym. A teraz idź i kochaj jak stoik. I hej, jeśli ten film ci pomógł, naciśnij przycisk lubię to, podziel się tym ze swoim partnerem lub swoim byłym, jeśli czujesz się pikantnie, i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej mądrości, która jest w równym stopniu starożytna, jak i praktyczna. Do następnego razu bądź silny, bądź mądry, a może po prostu pozwól im zjeść ostatni kawałek pizzy.